Kobietki moje kochane, zapamiętajcie sobie raz na zawsze. Nie jesteście niczemu winne, że zostałyście zgwałcone. Wam się należy wsparcie najbliższych, no i psychologa, jeśli was stać. I właśnie dlatego jestem za tym, żeby był wolny rynek, żeby ludzie mogli mieć możliwości zarobienia na wszystkie swoje potrzeby. W wypadku tych kobiet wsparcia psychicznego kogoś, jakiegoś profesjonalisty. No i oczywiście też jestem za legalną bronią palną, żebyście, żeby więcej żaden atak na was nie nastąpił. Macie prawo być złe na świat, że na los, który sprawił, że zostałyście napadnięte i w waszym rozumieniu pozbawione czci, nie w moim. Ale pamiętajcie, sprawcą waszego cierpienia jest gwałciciel, a nie dziecko, które wam spłodził. Ono też jest ofiarą. Ono też, jak się urodzi, jak dorośnie, to też, nie, to też będzie mu się chciało żygać na myśl, że jest dzieckiem gwałciciela. Ono będzie z wami solidarne. Nawet jeśli nie chcecie tego dziecka wychowywać, jeśli po, jeśli po dziewięciu miesiącach uznacie, że nie, że to nie wasza bajka, no to po prostu oddajcie. I kolejna sprawa kaloszy. Powinno się uprościć procedury adopcyjne, że żeby pojedyncze osoby też miały szansę na adopcję, żeby nie, trzeba, żeby nie musiała to być para, ani tym bardziej małżeństwo. Nad tymi rzeczami trzeba debatować, a nie nad aborcją w przypadku gwałtu, bo to może zabrzmi brutalnie. Ale jeśli kobieta dokona aborcji po gwałcie, to staje się taka sama jak gwałciciel i zasługuje na karę, na, na karę śmierci, a gwałciciel na wykastrowanie. W pierwszym poście tłumaczyłem, że ja tę kobietę rozumiem, ponieważ nie było żadnej kampanii informacyjnej na ten temat. I właśnie dlatego tym filmem chcę i ten film, który teraz właśnie kręcę, jest tą kampanią. Słuchajcie się uważnie, róbcie mi zasięgi. Pozdrawiam serdecznie. Dobranoc.